Olga Dec, adwokat, kierownik zespołu w kancelarii Sobota Jachira.
Paweł Rafałowicz, radca prawny w kancelarii Sobota Jachira. Szukamy studentów, którzy ukończyli trzeci rok prawa. Szukamy osób, które są zaangażowane, samodzielne i które są otwarte na nowe doświadczenia.
Od momentu powstania kancelarii filarem naszych działań było propagowanie zasadności roszczeń Frankowiczów. Byliśmy jedną z pierwszych kancelarii w Polsce, które zdecydowały się zainicjować takie postępowania od samego początku, wierząc w ich sukces.
Od tamtej pory uzyskaliśmy 2000 korzystnych wyroków dla naszych klientów i braliśmy udział w przełomowych rozstrzygnięciach. Bardzo ważnym aspektem naszej pracy jest współpraca zespołowa. Z naszą kancelarią związanych jest około 60 adwokatów i radców prawnych. Każdy z nas specjalizuje się w innej dziedzinie prawa. To dla Ciebie oznacza, że otrzymasz wsparcie w każdej sytuacji.
Współpracując z nami, możesz liczyć na
Grafik dostosowany do Twoich potrzeb.
przyjazną atmosferę.
Wynagrodzenie adekwatne do Twojej wiedzy, zaangażowania i doświadczenia.
Czekamy na Twoje CV.
Daj się przekonać, obserwuj nas na naszych social mediach.
Do zobaczenia!